Cześć.
Cześć. To nie będzie typowe case study.
Jedziemy. Cześć, z tej strony Maciek i Juri. Chcielibyśmy opowiedzieć Wam o szczegółach kampanii dla Tigera, w ramach której kreatywnie i innowacyjnie wykorzystaliśmy formy reklamowe na YouTubie.
A konkretnie pre-rolle, czyli te treści reklamowe, które emitują się przed filmikiem, który właśnie chcesz obejrzeć.
Tak, i główną cechą charakterystyczną jest to, że wszyscy ich nienawidzą. <laughs>
Może nie tyle nienawidzą, co są skłonni je pomijać, bo marketerzy emitują tam po prostu 30 z telewizji.
Tak, jest taka opcja, że Ty puszczasz reklamę, a ja mam tylko 5, 4, 3, 2, 1, pomiń! I totalnie nie patrzę, jaka tam jest reklama. Więc, bazując na tym, my zrobiliśmy coś takiego.
Gruby beat za 4, 3, 2, 1, pomiń. Stary, no co jest? Miał być rap, to puść rap. Ustalmy jedno. Ja tu nie jestem od wciskania kitu, a ty od oglądania reklam. Włącz. Hello.
Sprytne, nie? My uważamy, że sprytne, bo format, który jeszcze przed chwilą irytował i wkurzał, teraz w sposób taki naturalny staje się płynną częścią całego komunikatu.
A tych formatów jest wiele, bo zbadaliśmy sobie, że w naszej grupie docelowej dominują dwa rodzaje treści. Z jednej strony hip-hop, z drugiej strony humor. I dla każdego z tych rodzajów przygotowaliśmy specjalne formaty, które poprzedzały treść, która zaraz miała nastąpić dla użytkownika.
Dokładnie, czyli działało to tak, że jak wchodziłem sobie na YouTube, żeby obejrzeć sobie rap, to na prerollu miałem rap. Jeżeli wchodziłem, żeby zobaczyć sport, na prerollu miałem sport. Po raz pierwszy w Polsce zrobiliśmy w ogóle coś takiego, że targetowaliśmy kontekstowo, produkowaliśmy prerole, które kontekstowo były powiązane z tym, co po nich następuje. Widzę to, co przed chwilą powiedziałem.
Dodatkowo jeszcze tak trochę śmialiśmy się z wkurzającej reklamy na YouTubie, jak w tej formie z proszkiem do prania.
Tak, zobacz.
Siema. Tu miała być reklama proszku do prania, ale ją zjadłem. Te kilka sekund poświęć na podkręcenie basu i zmianę jakości na HD. Jak słuchać muzy, to porządnie. Tiger przemówi.
I to właśnie działa. Zarówno na poziomie VTR-ów, które były 25% wyższe niż średnia, co oznacza, że ludzie oglądali filmy do końca, co oznacza, że one były tańsze w emisji i mogliśmy pokazywać je częściej. Poprzez komentarze społeczności bardzo często czytaliśmy, że właśnie taką reklamę chcą oglądać, kończąc wreszcie na tym, że te filmy, niektóre miały nawet do 100 tysięcy wyświetleń, miały po 100% lajków.
Dokładnie, i to lajków od ludzi, którzy przyszli na YouTube'a posłuchać rapu, a to są specyficzne lajki. Dodatkową fajną akcją było to, że głosu w całej kampanii Tigerowi użyczył Wojtek Sokół, co dodatkowo budowało autentyczność przekazu i wiarygodność w kontekście hip-hopowym. I ogólnie patrząc trochę szerzej, wydaje nam się, że w tej kampanii udało nam się zrobić to, co założyliśmy sobie od początku, czyli zrobić coś bezpretensjonalnego, naturalnego, co przy okazji zredefiniowało w fajny i kreatywny, innowacyjny sposób format reklamowy, jakim jest pre-roll i co jako całość po prostu było cool.